Siema wszystkim, moi drodzy. Dzisiaj jest godzina... O kurde, jest dwudziesta albo raczej zero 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 siedem, więc jest trochę późno. Ja jestem zmęczony po pracy, ale dzisiaj w ciągu dnia doszła do mnie, słuchajcie, paczuszka. Generalnie w zasadzie nic ciekawego i mógłbym nie nagrywać tego odcinka, ale pomyślałem, że może wam się spodoba. E, słuchajcie, tutaj w środku jest samiec Psalmopoeus irminia, czyli to jest ptasznik wenezuelski dla mojej samicy. Jak samica dorosła wygląda tego gatunku, to zobaczycie sobie teraz, bo wrzucamy właśnie zdjęcie tej właśnie samicy, które kiedyś tam zrobiłem. Więc jest, jak widzicie, taka fajna, dość smoliście czarna, z takimi fajnymi pomarańczowymi akcentami na końcach odnóży. No i przy okazji z takim fajnym jakby kratką pomarańczową na odwłoku. Natomiast tu jest samiec tego gatunku, dorosły. Oczywiście w kolejnych odcinkach będziemy dopuszczać tą parę i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. I zobaczcie, słuchajcie, jaki jest kontrast między samicą a samcem. Samiec, a to wam może nie będę mówił, tylko zobaczycie i wtedy wam powiem. Więc dobra, zmienimy sobie troszkę kadr, żeby było bliżej to pudełko i zabieramy się do roboty. Dzisiaj szybka akcja, bo strasznie jestem zmęczony. Także jedziemy z tym. No dobra, słuchajcie, bierzemy się do roboty. Mam mój nożyk do tapet, który odnalazłem znowu. On, słuchajcie, ma, nie wiem, chyba ze cztery lata i raz go gubię, raz go znajduję i tak jest. Także paczuszka od kolegi Mikołaja. Bierzemy się do roboty. Ten samiec, słuchajcie, był tani jak barszcz. W zasadzie to chyba kolega mi go oddał za bezcen, bo z tego co widzę, to tutaj opłata za paczkę to jest szesnaście złotych, a ja koledze dałem trzydzieści za całość. W związku z tym bardzo niedużo. Miejmy nadzieję, że się ten samiec nie zmarnuje. Fajnie obklejone na biało. Ale zobaczmy lepiej, co jest w środku, bo to nas bardziej interesuje. Dobra. Mamy, słuchajcie... Czekajcie, mi się coś tutaj pojawiło. Tego nie chcemy. Dobra, mamy yy, fajne pudełko. Jest Maryna Kremi, Skincare, Beauty, Soap. Ale zobaczmy, co tam się kryje w środku. No, no dobra, słuchajcie. Na pierwszy rzut oka dobrze i niedobrze. Dlaczego dobrze, czy dlaczego niedobrze? Dobra, zacznijmy od tego, dlaczego dobrze. Dobrze dlatego, że jest styropian, który jest fajnym izolatorem cieplnym, więc możemy już zakładać, że pająk nawet jeśli nie miał ogrzewacza, to te temperatury mógł znieść. Niedobrze dlatego, że styropian strasznie się pyli i zaraz będę miał calusieńki pokój w tym styropianie, w związku z tym dlatego niedobrze. No ale dobra, tutaj widzimy fajnie kolega Mikołaj to upchnął wszystko. Jest nieźle.
Otwórzmy zatem kawałeczek. Jawi się coś takiego. O, już mam styropian wszędzie, słuchajcie. Dobra, są tutaj papiery. I mamy meritum albo centrum sedna, jak kto woli. Spoko jest, ups, styroboksik fajnie spakowany, ale nas interesuje główna paczuszka, czyli to. W związku z tym to sobie kładziemy na bok. Ja jeszcze, wiecie, standardowo tutaj zerknę, czy nic się nie poniewiera czasem. Ok, tu jest pusto, w związku z tym musicie mi wybaczyć, ale muszę to ogarnąć, zanim ten styropian naprawdę zacznie siać spustoszenie tutaj. Ale to jest fajny styrobox, ja sobie go użyję, bo będę wysyłał e, samca chromatopelmy, w związku z tym on pójdzie w tym. Czyli to, słuchajcie, rzucamy za kadr. No i mamy coś takiego. Wybaczcie mi w ogóle brudne paznokcie, jakbyście widzieli i zwrócili na nie uwagę, ale byłem wczoraj na ognisku i jeszcze nie miałem okazji się doprowadzić do porządku po nim. No więc słuchajcie, tutaj się kryje samiec, który, uwaga, jest żywy. W związku z tym jest sukces. E, oczywiście samce u mnie lądują do czegoś takiego, bo to jest tymczasowy pojemnik, e, w którym on dosłownie parę dni sobie spędzi, zanim samica mi się na sto procent nie naje. I dobra, może zobaczmy, jak to wygląda. Ja tutaj wstanę. Zobaczę, słuchajcie, jak kadr. Tam jest samiec, on się tam ukrywa. Ogólnie nie chcę go, kurde, brać na ręce, bo ja ogólnie nie biorę pająków na ręce, a zdarza się na moich filmach właśnie tak, że one lądują na moich rękach, mimo że ja wcale tego nie chcę. No, ja kiedyś miałem, słuchajcie, samca irminii, ale moja samica była niestety y, niezbyt dojrzała, w związku z tym y, wiem, jak on wygląda. No i teraz postaramy się, czekajcie, ja zobaczę jak... Mhm, trochę jest za daleko ten kadr, to ja przybliżę aparat. Zrobimy tak. Zrobimy oświetlonko pierwszą klasę. No i dobra, słuchajcie. Jest tu samiec, jak nic. Jest tutaj i wystawa, wy, wystawo, wystają mu nogi. W związku z tym zobaczmy, czy ten samiec w ogóle jest agresywny, czy nie. Nie wiem, jak on tam jest, słuchajcie, samiec. I ten samiec, słuchajcie. O, <laughs> jak skoczył fajnie, widzieliście? <laughs> Może go weźmiemy na wieczko. Dobra, delikatnie, delikatnie.
Łapiemy ostrość. No i słuchajcie, tak wygląda samiec Psalmopoeus irminia. On mi trochę przypomina wycior do fajki, bo jest taki właśnie wyciorowaty. Musicie to przyznać. Bardzo nie chcę, żeby mi poszedł na rękę. O, właśnie się zesrał, mówiąc to w sposób kolokwialny. No, to jest, słuchajcie, samiec. Tak on tutaj wygląda. Jak widzimy, no jest taki oliwkowo-czarny, ale te akcenty, które samica też ma na końcach odnóży, u niego się znajdują. W związku z tym możemy właśnie się zasugerować, że jest to Psalmopoeus irminia. Ten samiec jest taki dość skoczny w zasadzie, no ale nic dziwnego, w końcu jest to ptasznik nadrzewny, więc ma prawo sobie poskakać trochę. Nie wiem, czy jak zbliżę, to wyostrzy jeszcze, czy nie. Też wiecie, nie chcę mi się robić zbliżeń na tego samca, no bo to jest nic szczególnego tak naprawdę, no nie. No ale jest on taki. Nie za duży, nie za mały. I miejmy nadzieję, że on się spisze. I będzie tak, jak powinno być z nim. O nie, wszedł mi na rękę, słuchajcie. No to pięknie. No to dobra, no to tak wygląda samiec Irminii na ręce. Tuż obok G-Shocka. A tak wygląda. Wow, <laughs> ale skacze, słuchajcie. No. Ło, spieprza. Spieprza na półkę. No wejdź mi na rękę i mnie nie ugryź, proszę. Bardzo bym nie chciał. Już mam ciężki dzień za sobą, nie chcę być ugryziony. No. Ło, skoczył na ziemię, słuchajcie. Dobra, ja go pakuję do tego pojemnika, do którego on docelowo ma wejść. Dobra. Aha, bo on znowu jest na mojej ręce. Widzicie, jak to jest? To jest pozycja do skakania. W razie czego mogę skoczyć. Bo jestem skocznym samcem. No i taki, słuchajcie, jest ten samiec właśnie. W zasadzie taki całkiem, całkiem przyjemny. Ma strasznie owłosione nóżki, które są krótkie, ale te włosy są takie dość... O, patrzcie, nie wiem, która jest godzina, bo mam samca na ręce. Ej, sorry, która jest godzina? O, czekaj, sprawdzę. Sorry, pająk mi zasłania. <laughs> No i dobra. Wpakuj się tam.
Wejdziesz ty czy nie? Bo już handling mi się znudził trochę. No, ale możemy sobie go jeszcze obejrzeć w takim razie, skoro siedzi na tej ręce. Dobra, chowamy go. No, wskakuj. No, ty nie chcesz wskakiwać. Dobra. No i widzicie, samiec nie jest agresywny. <clears throat> Doszedł cały, w związku z tym kolega Mikołaj bardzo fajnie go zapakował, skoro samiec jest żywy. No i tyle. Kończymy ten krótki film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, to koniecznie dajcie łapkę w górę, a jeśli Wam się nie podobał, no to koniecznie dajcie łapkę w dół. W końcu trzeba być uczciwym, nie? Dodatkowo możecie mi napisać, czy Wam się podobał, a jeśli macie mało mnie, to zapraszam wszystkich na wszystkie linki, które są w opisie filmu. Możecie wspomóc nawet mój kanał, wchodząc na Patronite. Możecie wejść na Facebooka, możecie wejść na grupę na Facebooku i nawet na Instagram, na którym często lądują różne fajne fotki pająków i krótkie filmy z karmienia. W związku z tym na razie to jest tyle. Trzymajcie się na razie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.